Zioła na boreliozę. Zioła, które mogą pomóc przy boreliozie. Leczenie boreliozy ziołami. Borelioza, dieta i detoks. Zioła, protokoły ziołowe z kilku rodzajów ziół bez wątpienia można nazwać wspierającą naturalną terapią boreliozy, funkcjonującą równolegle obok bezpośrednich terapii eliminujących krętki z organizmu. Może być to biorezonans bicą czy antybiotyki. Równolegle do dowolnej terapii lub leczenia konieczna jest właściwa suplementacja, dieta, a także usuwanie toksyn z organizmu. Odpowiednie zioła i dieta wzmacniają i utrwalają efekt leczniczy. Tworzą także niekorzystne warunki dla namnażania się krętków, rozsiewania się choroby z ukrytych przetrwalnikowych form oraz zmniejszają ryzyko nawrotu choroby. Korzystając z samych ziół, które są obecnie bardzo reklamowane, bez uprzedniej kierowanej terapii bezpośrednio przeciwko bakteriom, bez detoksykacji, bez odpowiedniej diety może jednak nie dojść do efektywnego wyleczenia boreliozy, czy też nawet spodziewanej poprawy stanu chorego. Zioła i dieta na pewno stymulują organizm i podnoszą odporność, a objawy choroby zostają wówczas złagodzone. Przyczyną jest najprawdopodobniej wytwarzanie niekorzystnego środowiska, które wymusza chowanie się aktywnych bakterii w cystach i uniemożliwia im wówczas namnażanie się. Obecność borelii jedynie w formach przetrwalnikowych nie powoduje występowania objawów choroby. Niektóre ziołowe suplementy wspomagają także usuwanie toksyn. Odpowiedni protokół ziołowy, o ile nie spowoduje całkowitego wyzdrowienia z boreliozy, to pozwala na lepsze życie z chorobą albo nawet dość normalne życie. Zioła należy jednak stosować przez odpowiednio długi okres czasu. Znaczna ilość opinii osób, które korzystały z opisanych dalej ziołowych protokołów, była przychylna, szczególnie kiedy były one stosowane już po zakończeniu terapii bicą. Oparcie kuracji boreliozy tylko na ziołach może nie przynieść pożądanych rezultatów u większości chorych. Często ma miejsce zjawisko, iż początkowo czysto ziołowe leczenie boreliozy przynosi poprawę, która trwa nawet kilka, kilkanaście miesięcy, ale następnie ma miejsce znaczne pogorszenie stanu pacjenta, który ma wrażenie, że zioła przestały działać. Często dopiero wówczas zaczyna szukać innych naturalnych metod terapeutycznych i trafia na bicą. Wykorzystywanie ziół na boreliozę ma więc zdecydowanie największą skuteczność po przeprowadzeniu skutecznej terapii bicą i uprzednim wyeliminowaniu wszystkich aktywnych bakterii borrelia z organizmu chorego. Działanie terapii biorezonansowej jest znacznie szybsze od ziół i niewątpliwie bardziej efektywne, dlatego zioła powinny być traktowane jako uzupełnienie wcześniejszych zabiegów biorezonansowych i jako naturalne przedłużenie terapii. Przyjmowanie ziół na boreliozę musi trwać minimum 8 miesięcy, chociaż bywa, że czas ten wynosi nawet 2 lata. W praktyce musi być to przynajmniej rok, choć poprawę obserwuje się już po krótszym czasie.
Protokół ziołowy po zakończeniu biorezonansu ma za zadanie zmniejszyć ryzyko nawrotów boreliozy. Najbardziej znane są typowo ziołowy protokół Buhnera i mieszany, nie tylko zioła, ale głównie suplementy i dieta dr Klingarta. Protokół Buhnera zawiera trzy pierwsze zioła z niżej zamieszczonej listy. Rdest japoński, jedyna skuteczna jego forma to resweratrol, jest podstawowym ziołem znajdującym się w protokole Buhnera, zdecydowanie najlepszą roślina leczniczą i immunostymulującą na neuroboreliozę, a także bartonellę. Należy ją dawkować 3 do 4 razy dziennie po 1 do 4 tabletek przez kapsułek zawierających 500 mg resweratrolu w okresie od 8 do 12 miesięcy. Zdarza się jednak, że ten czas może zostać wydłużony do 24 miesięcy. W praktyce wystarczy 3x dziennie po 3 kapsułki, gdyż duże dawki mogą być źle tolerowane, np. biegunki. Dawki należy cotygodniowo zwiększać od początkowych 3x1 aż do momentu, w którym zostaną uzyskane te maksymalne. Resweratrol 500 mg bazujący na rdeście japońskim i jednocześnie dobry jakościowo jest kosztowny i dość trudny do nabycia w Polsce. Często trzeba zamawiać go w USA. Resweratrol otrzymuje się z korzenia rdestu. Nie jest więc to zioło, rozdrobnione kłącza, łodygi i liście rdestu japońskiego, jakie jest często oferowane w naszym kraju w sklepach zielarskich stacjonarnych czy też wysyłkowych, ani nie jest to też resweratrol z czerwonego wina. Cat claw, znany jako koci pazur albo Uncaria tomentosa, zioła immunostymulujące, które należy stosować 3 do 4 razy dziennie, zażywając od 1 do 4 kapsułek, każda 500 mg, w pierwszych 2-3 miesiącach, a później zmniejszać stosowaną dawkę do 2-3 tabletek branych 3x w ciągu dnia i stosować równie długo jak wcześniej wymieniony resweratrol. Krople Eleutero przez Eleutherococcus senticosus jest to żeńszeń przygotowany w formie kropli, który należy stosować w ilości pół do maksymalnie jednej łyżeczki rozpuszczonych w wodzie tuż po porannym przebudzeniu, a także do obiadu. Poza core protokołu Buhnera są jeszcze następujące zioła przez niego rekomendowane. Astragalus, inaczej Astragalus membranaceus, przeznaczony do wykorzystania tuż po zakażeniu, jednocześnie nie jest polecany przy występowaniu przewlekłej boreliozy. Należy dawkować 1 gram dziennie, zioło opcjonalne. Ashwagandha, witania, to zioło można polecić przy występowaniu problemów ze snem. Zalecane dawkowanie to 1 gram wzięty przed snem, zioło opcjonalne. Andrographis paniculata jest to zioło o ogólnym działaniu, przydatne w walce z krętkami, do zastosowania w przypadku początkowej fazy infekcji. Działanie przy przewlekłej postaci boreliozy jest słabsze. Obecnie nie zalicza się go jako głównego elementu protokołu Buhnera, a traktowane jest jedynie jako zioło fakultatywne przeznaczone do stosowania dodatkowego, zioło opcjonalne.
Uwaga! Zioła, które są w Polsce sprzedawane jako zioła Buhnera przeznaczone do walki z boreliozą, zazwyczaj nie są prawdziwymi ziołami, jakie obecnie zaleca Stefan Buhner. Podawane są również nieprawdziwe nazwy trzech głównych ziół będących core protokołu. Zastrzeżenia budzi także głównie ich jakość. Kraj pochodzenia, brak certyfikatu pochodzenia, sposób pozyskiwania, partia rośliny, z jakiej ma pochodzić dany specyfik. Są to zwykle rośliny sprowadzane w dużych workach z upraw niskiej jakości, bez żadnego nadzoru i następnie chałupniczo konfekcjonowane w Polsce. Odtruwanie z neurotoksyn, protokół dr Klingarta. Schemat leczniczy na boreliozę, odtruwający i stymulujący odporność promowany przez dr Klingarta, niemieckiego lekarza praktykującego obecnie w USA, jest rewolucyjny, lecz jednak stosunkowo trudny do przeprowadzenia w polskich warunkach. Ma to miejsce ze względu na problemy z dostępem do części wykorzystywanych specyfików, a także wysokie koszty sprowadzenia oryginalnych ze Stanów Zjednoczonych. Część z nich ma dodatkowo krótki okres przydatności. W Polsce jest także brak specjalistów, którzy potrafią odpowiednio poprowadzić chorą osobę przy użyciu tego protokołu. Co więcej, nie ma żadnej certyfikowanej osoby posiadającej prawa do korzystania ze wspomnianego protokołu. Ortodoksyjny i zarazem szokujący dla części osób, ale w 100% uzasadniony, jest również nakładany przez dr Klingarta reżim, który nakazuje między innymi wykręcać korki elektryczne w domu podczas każdej nocy, a także unikać wszelkich urządzeń bezprzewodowych, ponieważ zakłócają one funkcje samoregulacyjne ludzkiego organizmu, a także komunikację na poziomie komórkowym, co uniemożliwia wyzdrowienie. Realizacja tych bardzo trafnych zaleceń może być dość trudna dla osób, które lubią otaczać się różnymi gadżetami oraz ze względów na przykład zawodowych. Potrzebna jest więc determinacja. Protokół dr Klingarta przy boreliozie opiera się głównie o detoksykację organizmu oraz usuwanie obciążeń. Przywraca on zdolność do samoregulacji organizmu, a także pobudza odpowiednie funkcjonowanie układu odporności, podobnie jak w innych niekonwencjonalnych terapiach, np. Gersona na raka. Jeżeli chodzi jedynie o zioła do walki przeciwko krętkom Borrelia, to dr Klingart także rekomenduje resweratrol oparty na rdeście japońskim oraz resztę ziół rekomendowanych przez S. Buhnera. Detoksykacja opiera się między innymi o chlorellę, a także czynnik wzrostu chlorelli CGF oraz cilantro z kolendry. Reszta ziół i suplementów często wymienianych, a także stosowanych przy boreliozie to Wilcacora peruwiańska, znana również pod nazwami Una de gato przez dzika Uncaria tomentosa, z której sporządza się wywar gotowany około 30 minut każdorazowo z 2 gramów wilcacora 3 razy dziennie, razem więc potrzeba 6 gramów dziennie. Prawdziwa dzika wilcacora pochodząca z Peru to nie jest koci pazur i jest znacznie silniejsza w działaniu immunostymulującym i trudno dostępna w Polsce. Można ją stosować wraz z innymi ziołami, a także połączyć z protokołem Buhnera i na przykład zastąpić nią koci pazur.
Czystek, nazwa łacińska Cistus incanus, jest to wywar sporządzony każdorazowo z jednej łyżki zioła. Należy gotować go przez 5 minut, a następnie ostudzić i przelać przez sitko. Stosowany 5 razy na dzień, razem będzie to wywar z 5 łyżek w ciągu pierwszego miesiąca, a następnie 3 razy dziennie, będą to 3 łyżki łącznie. Może być stosowany ciągle, a dodatkowo łączony z protokołem Buhnera, na przykład w zastępstwie żeńszenia, którego pewna grupa osób nie może stosować, lub w zastępstwie resweratrolu. Szczeć, a także nalewka ze szczeci przy bólach stawów. Borelioza dieta.